Wystartowaliśmy. Powoli e, wyjeżdżam z Hrubieszowa. Godzina osiemnasta czterdzieści, niedziela. Dzień Matki, dwudziesty szósty dzień e, maja. Wszystkiego najlepszego, mamo. Twój syn jak zawsze robi wszystko nie tak. Zamiast pojechać do mamy, ogrzać się w jej ciepełku, to on się wybrał na pięćset kilometrów rowerkiem w ciągu dwudziestu czterech godzin, bo taki plan jest właśnie dzisiaj dla mnie. Więc pozdrówki dla ciebie, mamo, fajnie, że jesteś. Kocham cię i w ogóle za wszystko wielkie dzięki. No właśnie, przede mną pięćset kilometrów. Spróbuję polecieć na dzikie południe tak zwane. Hrubieszowskie, tomaszowskie tereny. Dalej na Lubaczów, Radymno. Co tam? Sieniawa, yy, Nowa Dęba, Baranów Sandomierski, okolice Tarnobrzega, Nisko, Biłgoraj i Zamość. Na mapce wychodzi pięćset trzydzieści. Nie wiem, jak będzie, nie wiem, jak to będzie wyglądać. Średniawo się czuję, ale może Bóg dopomoże. Ha, jestem właśnie w miejscowości, w której Bug staje się rzeką graniczną między Polską a Ukrainą. Mam delikatny podjaździk, więc podjeździk, więc ale ja zasapany jestem. Patrzcie, nieduży, a jak daje w kość. Dobrze. Tam e, na prawo. Właśnie, nie, na lewo moje. Bug staje się rzeką graniczną, miejscowość Gołąb. No i fajno jest. dwudziesty piąty kilometr. Jedzie się fajnie. Słońce chyli się ku zachodowi. I oby tak dalej. Kurczę, zapowiadali na wieczór yy, mniejszy wiatr, a ja mam wrażenie, że on z każdą minutą coraz większy. Yy, dzikie południe. Południe co prawda dzikie, ale zachód piękny, swojski. O, tam można, o, popatrzeć akurat. Wjechałem w dół. Docieram do trójkąt, do Trójmiasta, Hulcze, Żniatyn i Chłopiatyn. Dzikie południe, samo centrum można powiedzieć. Yy, no i fajnie jest. Tam po prawej, po lewej stronie. O, świetnie tam widać. Nie wiem, czy to będzie na, na tym.
To jest miejscowość Waręż. Do pięćdziesiątego pierwszego roku, teraz powinno być widać, do pięćdziesiątego pierwszego roku należała do Polski, a później dobrotliwy Józef Stalin postanowił ten kąsek sobie wziąć, nam dać kawałek Bieszczadów. No a wszystko to poszło o to, że tam był węg-, węgiel był. Wungiel. I Stalin potrzebował wungla i chciał to zajumać wszystko nam. W ogóle w planach był Hrubieszów, ale na szczęście w pięćdziesiątym trzecim roku pan powołał go do siebie. No i dzięki temu mam przyjemność być w Hrubieszowie. O, tam właśnie. Juhu! I po osiemdziesięciu kilometrach tu, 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 trafił oponę. E, a właściwie dętka. Kurczę, poszła w tylnym kole. No i jest y, mały problem. Miałem jakiegoś nosa, żeby y, kupić jednak zapasową dętkę. I to był szczęśliwy strzał. Y, jest. A, jest wymiana. No, nie może być za lekko, muszą być problemy. Dobrze, że ekipa ratunkowa w Tomaszowie Lubelskim czuwa. Pozdrowa wiernego Tomaszowa. Spróbujemy to ogarnąć i nie poddajemy się, gonimy dalej. Lubaczów na Podkarpaciu, miejsce, w którym się urodziłem. Jest godzina, kurczę, nie wiem która, ale na liczniku sto czterdzieści kilometrów. Przed chwilą w, w słuchawkach słyszałem motywującą piosenkę. Jak mi się nie chce, o jak bardzo nie chcę. No, także ważne, żeby mieć motywacyjne piosenki na Spotify'u i wtedy dobrze się jedzie. A kurczę, gdyby nie ta awaria tam w Rudzie Żurawieckiej, to yy, no, miałbym godzinę do przodu, a tak niestety wymiana dętki, na szczęście Giezu, Grzesiu Malec pojawił się z pomocą, z pompką, którą pozwoliła mi to jakoś sprawnie ogarnąć. Yy, no ale mimo wszystko godzinka w plecy, więc te postoje kolejne muszą być trzy krótsze. Jedzie się fajnie, przyjemnie, jest ciepło dość, pewnie nawet gdzieś koło dwunastu stopni myślę. No i oby tak dalej, oby nóżka podawała i, i będzie spoko. Czas na jakiegoś batonika proteinowego. O, no, szczela mnie boli. Zęby zaciśnięte. To boli. Cisza i spokój totalny. Chill.
Aż mi się chce, tak bardzo mi się chce. Oczywiście nic nie widać na tym, co nagrywam, ale o, księżyc tam widać w oddali. Ale jest godzina, e, która jest? Jest godzina trzecia dziesięć. I już wiadomo, że z tej nocy nic nie będzie, że to już będzie tylko dzień. Korczowa. Jest ciepełko, jest fantastiko, jest gites, naprawdę jest super. Nóżki podają, prawie dwieście kilometrów na liczniku i no nie mogę się doczekać tego pięknego dzionka. Nocka tak szybko minęła, że nawet się zorientowałem, że, że to już koniec. E, tylko poranną kawę w końcu sieknąć. Może nawet w jakimś maczku się uda. Generalnie fajnie jest. Jest po czwartej. Wschód słońca coraz bliżej. Zastanie mnie w Medyce pewnie. dwieście pykło, czy pękło inaczej. Kawałek pięknej ścieżki rowerowej, który mi się trafił. Niestety właśnie w tym momencie następuje jego koniec. Aj! Ale widać, ale widać, że plan jest na ciąg dalszy. No, pogratulować tym, którzy wpadli na pomysł e, takiego materiału na, na ścieżkę. Z takim się spotykałem w Hiszpanii. Także naprawdę klasa, brawo, władze Medyki. Szacuneczek dla was. Dzionek się zapowiada całkiem przyjemny. Jest ciepło, nie musiałem spodni ubierać nawet. E, chociaż troszkę stopy czuję już o tym w poranku. Czysta przyjemność, fajnie. Oby tak dalej, oby tak dalej. Będzie dobrze. Na horyzoncie bardzo dobry widok. Ale zając życie będzie nieczynne jeszcze. Kurczę, mógłby być czynny mak. Kawkę byś sieknął, ale... Ach, zamknięty. Kurczę, blade, nie udało się. Wschód słońca złapie mnie jednak w Przemyślu.
O, nawet od ósmej. To za, za beznadziejnie. Jak, co za McDonald's co czynny od, od ósmej? No nie, no to skandal po prostu. Dramat. Klaunie widzisz, nie płaczesz. Kurczę, fatalnie. Fatalnie. No nic. Musimy wykombinować zwykłego Orlena. Takim... Ha! Bunkrów nie ma, ale też jest pięknie. W Przemyślu o czwartej trzydzieści z minutami pewnie. Maszyna stoi i daje radę. Druga maszyna stoi, też daje radę. Póki co tragedii nie ma. Chociaż zmartwił mnie zamknięty McDonald's. Faktycznie to był dzisiaj taki niemiły akcent na początek tygodnia. No ale dobrze, nie samym McDonaldem człowiek żyje. Nie no, bajecznie jest bosko po prostu. I wody w Sanie sporo. Jaha. Zielony mosteczek ugina się, hej. Już chyba dziesiąty raz dzisiaj San przekraczam. Ale to jest piękna rzeka. Oj. Więc można ją przekraczać i milion razy. Podobnie jak mój kochany Bug. dwieście, a nie wiem, siedemdziesiąt chyba. Gdzieś się zbliża. A. Jest już po trzynastej. Yy, chyba, albo po dwunastej. Kurczę, nie liczę czasu. I trzysta chyba siedemdziesiąt kilometrów za mną. Po drodze druga awaria. Eee, uciekło mi powietrze z przedniego koła. Tak nagle po prostu. Chyba po tym jak wyrżnąłem zdrowo w krawężnik. W końcu później to puściło, ale dopompowałem i powietrze trzyma. Na wszelki wypadek dętka zapasowa została wzięta. Fajno się jedzie. Yy, tylko kurczę, strasznie mnie stopy bolą od naciskania tych pedałów. Wcześniej tego nie miałem w sumie i, i tak nie bardzo wiem, jak to zrobić, co teraz. No poluzować te, te zatrzaski niby, ale nie wiem, czy to tak działa. No, w sumie fajnie się jedzie, spokojnie. Eee, nie wiem co jeszcze. Kierowcy są mili, uprzejmi. Zwierzaki się uśmiechają. Dzieci wesoło klaskają. O, po prostu jest gites.
Dojeżdżam do domu swojego rodzinnego. Na liczniku równo pięćset złotych. Pykło. Wyrobiłem się w dwadzieścia cztery godziny trzy minuty przed końcem, czyli dwadzieścia trzy godziny pięćdziesiąt siedem minut. Czas jazdy nawet nie wiem ile. W każdym razie sporo. No, udało się. Styknie, pierwsza pięćsetka w życiu zrobiona. Czas na chwilę odpoczynku i wracamy na Hrubieszów. Bajo!